Witam wszystkich na YouTubie. Tam teraz instrukcja, raczej pomoc, jak zmienić czy zmieniać samemu, nie będąc profesjonalnym mechanikiem, pasek rozrządu w Galaxy. To jest z 2007 diesel 2 litry TDCi. Ten sam silnik podobno siedzi też w Peugeotach, w Citroenach i w Volvo i oczywiście Mondeo. Troszkę pod inną nazwą może być, ale tu chodzi głównie o ten 2.0, 140 koni albo 103 kW, inaczej pod kodem WA6. To dla dodatkowej instrukcji polecałbym wideo Alana Howatt, H-O-W-A-T-T, Alan. To miał fajnie, profesjonalnie nakręcone filmiki dokładnie, tylko że on pokazuje tam na wyciągniętym silniku, a ja chcę pokazać, jak to mi poszło tutaj normalnie w domowych warunkach, jakich narzędzi musiałem użyć i co musiałem zrobić. Więc tak kółko wiadomo, trzeba to koniecznie wykręcić, nie da się inaczej, z jednej strony. No i plastiki, o, słone tutaj trzeba będzie wykręcić. Dość szybko to poszło. Narzędzia, jakich użyłem, potrzebny jest konieczny, będzie raczej ciężko będzie obyć się, raczej nie, prawie że niemożliwe bez młota jakiegoś. Tu mam taki tani, dokładnie kupiłem tu w Anglii za 30 chyba funtów. On jest taki na raz leci tylko i później trzeba czekać znowu następne stuknięcie, ale dał radę. Ale zanim tą śrubę odkręciłem z wału, podgrzałem ją najpierw, tak jak polecają, parę minut, z tego względu, że tu jest bardzo dużo, Ford oryginalnie daje tego kleju zabezpieczającego i można po prostu nawet urwać tą śrubę, no to wtedy będzie cały wał do wymiany, więc lepiej podgrzać zanim, i nawet mimo to, że podgrzałem, jak zobaczycie, nie wiem, czy to da się zobaczyć, że śruba i tak została przez młot zruszona. Że lepiej, mimo że ją też podgrzałem najpierw, może za mało podgrzałem. No później wiadomo, wiertareczką sobie oczyścić jakimś tam śrubę tą, żeby była czyściutka. A tu sprężareczkę taką mam na bateryjki przenośną, to żeby wydmuchać ze środka, co tam zostało tego kleju. Tu mój nowy pasek Drayco, kosztował 100 funtów w 2019 roku w kwietniu. Był też jakiś za 8 dych, to z dwoma napinaczami tyle mniej kosztował. Ale wybrałem Drayco, podobno był lepszy. No tak będziecie napinacz tutaj nakładać, on ma, jak będziecie go regulować, to ma się po prostu w tym punkcie być wskazóweczka między dwoma punktami. No jak tutaj sobie patrzę, mnie też tam jest, tu z kuberku będzie ciężko pokazać, bo jest zły trochę, jeśli nie widać. Pewnie jakbym łapę odkręcił, byłoby trochę lepszy dostęp. Znaczy lepszy, żeby zobaczyć napinacz przynajmniej. Ale wydaje mi się, że da radę bez zdejmowania łapy, dodatkowej komplikacji. Jest dość, dość dobry dostęp z dołu. Z góry byłoby zero szans. No tu jest pompa nowa.
Podobno jak się wymienia, to się lepiej wszystko na raz wymienić już. To było też za 50 funtów, bo jakaś tam też za 30, wybrałem tą. Jakaś jest z firmy jakiś Ertek, no z uszczeleczką. No żeby wziąć, a jeszcze przydać się może też, taki mam tutaj za 3 funty kupiony chiński kamerka USB do Galaxy telefonu podłączyłem, żeby właśnie zobaczyć tutaj napięcie tego napinacza, jakby teraz wygląda, jak później będzie wyglądało. Może też się przydać. No tutaj moje osłony ściągnięte. No i żeby przed zdjęciem trzeba zablokować, to taki drucik 4 mm, samoróbka. Jest tutaj pod rozrusznikiem, a znaczy przy rozruszniku nie będzie bardzo widać, ale jest po prostu dziurka, gdzie go się wkłada, żeby zablokować, i akurat ona jest, gdy tu wkładamy szóstkę śrubę, to jest około w tej pozycji i w tej pozycji też powinien wchodzić ten drucik. Można tutaj sobie właśnie kluczem szesnastką podregulować. Idealnie powinno się tym ruszyć nawałem na dole, a nie na rozrząd, wiem. No ale trochę zaryzykowałem, pasek mam już w dobrym stanie, więc sobie tutaj kręciłem u góry, żeby było łatwiej. No i dałem, naznaczyłem jeszcze dodatkowo, już nie, bo nie jest pewnie to wymagane, bo mamy zabezpieczone, ale zaznaczyłem sobie tutaj znak i zdjąłem osłonę, trzeba zdjąć, ale wtedy jeszcze można na kole ten tak od sprzęgła, gdzie jest dwumasa. Też zrobiłem sobie znaczek, taki plastik trzeba tylko ściągnąć, lekko poszedł. No to mamy dwa znaki, dwóch zabezpieczone, więc powinno być ok. No, filtr ropy jeszcze musiałem wyciągnąć. Pewnie może by szłoby się bez wyciągania, ale by trochę przeszkadzało. A w tym samym czasie postanowiłem też wykorzystać tę okazję, żeby po prostu zmienić, wsadzić nowy filtr ropy. O ile nie zmienialiście, to też warto. No i chyba tyle. Tutaj sobie zabezpieczę ten drucik, ja go już będę zaraz wyciągał tutaj paskiem, opaską, żeby się mi nie wyskoczył przypadkiem. No, śrubka ta zostanie. I tam ściągnięcie napinacza najpierw. I później zdjęcie pompy drugiego napinacza. A jak się już założy nowy pasek i się ustawi napinacz, to napinacz nie jest hydrauliczny jak w niektórych autach, tylko właśnie trzeba go napiąć. To powinno się dwa obroty zrobić wałem i powinny znaki na swoje miejsce trafić i śrubka i ten drucik też powinien wskoczyć, więc będziesz miał pewność, że da się. Tak więc ogólnie polecam w warunkach domowych. Jest dość prosto w porównaniu z innymi autami, nie ma za dużo rozbierania, żeby zmienić rozrząd. Sam pasek może zmienić, to bardzo małym kosztem, to jest na 30 funtów.
Albo tak jak wszystko, to wniosło mnie tu 150 części. No i trochę swojego czasu, zabawy, jak macie czas i ochotę. Ogólnie rzecz biorąc, dość dobry dostęp jest. Myślałem, że będzie dużo ciężej jak na Galaxy, bo jest po prostu małe miejsce na silnik. Tak jak na przykład albo turbo, albo żeby trzeba zawieszenie wyciągać z dołu, żeby do turbo się dostać, bo jest z tyłu silniku. Także, a rozrząd jest fajnie zaprojektowany, łatwy do roboty. Polecam, dajcie łapkę w górę i jakieś pytania to wrzućcie w komentarzu. Postaram się odpowiedzieć, jeżeli będę mógł. Na razie, hej.